Cześć! Słuchasz właśnie podcastu Zus To Nie Mus, czyli po ludzku o podatkach, pieniądzach i biznesie. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu Zus To Nie Mus. Ja nazywam się Justyna Broniecka i od ponad 10 lat mam okazję opowiadać Wam o tym, w jaki sposób rozumieć nasz system prawny, podatki, jak je optymalizować, jak wybierać formy prawne, w jaki sposób zarządzać budżetem firmy tak, aby ostatecznie na emeryturze nie być zależnym od ZUS-u. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę o tym, w jaki sposób podejść do zakupu gotowej spółki z o.o. To jest pytanie, które do mnie trafia od czasu do czasu, od osób, które zastanawiają się, czy założyć nową, czy kupić. Prawda jest taka, że najczęściej nad zakupem spółek zastanawiają się osoby, które potrzebują zdobyć jakieś licencje. Tutaj najbardziej takim standardowym przykładem jest licencja transportowa. Jest ją stosunkowo trudno zdobyć. Taki proces przejścia przez urzędy trwa kilka miesięcy, często nawet pół roku. W związku z tym bardzo często szukamy już gotowej spółki z taką licencją, żeby nie musieć przechodzić przez ten proces. No i bardzo podobnie jest z innymi licencjami, kiedy szukamy gotowej spółki. Czasami jest też tak, że mamy jakąś okazję i chcemy kupić gotową spółkę od ręki, nie czekać na zarejestrowanie, dlatego że za 2-3 dni ta okazja po prostu znika. To, nad czym warto się zastanowić przy zakupie gotowej spółki, to przede wszystkim na temat źródła zakupu. Jest na rynku mnóstwo firm, takich kancelarii prawnych, biur wirtualnych, biur rachunkowych, firm ubezpieczeniowych, które poza swoją standardową działalnością hurtowo zakładają spółki, zdobywają odpowiednie licencje i później szukają na te spółki kupców. I zwykle te źródła są stosunkowo bezpieczne, dlatego że to są osoby, które robią to przy okazji jakiegoś biznesu, dzięki temu również pozyskując klientów na swoje podstawowe usługi. Natomiast jeżeli szukamy takiej spółki gotowej, zgłasza się taki przeciętny Jan Kowalski, który mówi, że tam kiedyś sobie założył spółkę, nic nie robi i chciałby się jej pozbyć, to tutaj podejdźmy do tego z dużą dozą ostrożności, dlatego że istnieje dużo większe prawdopodobieństwo, że ktoś nam chce podrzucić tak zwane kukułcze jajo. Mogą się tam pojawić, ja to często nazywam trupy w szafie, czyli mogą się pojawić jakieś kredyty, dotacje nierozliczone, jakieś błędy w rachunkowości, jakieś nierozliczone wezwania z urzędu skarbowego, których na pierwszy rzut oka nie będzie widać. Również w bilansie rachunku zysków i strat. W związku z tym istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że za pół roku, za rok ktoś się do nas odezwie z czymś, a my będziemy trochę zaskoczeni. Oczywiście teoretycznie zawsze za działalność odpowiada zarząd z okresu, w którym ktoś pełnił funkcję zarządu, czyli teoretycznie nie jest to nasza odpowiedzialność, Natomiast no mimo wszystko wszyscy wiemy, że i tak przyjdą do spółki, w związku z tym obecny zarząd będzie się musiał tym tematem zaopiekować, ewentualnie ścigać poprzednich członków zarządu. Natomiast no, jeśli ktoś takie kukułcze jajo podrzuca, no to później kontakt z taką osobą najprawdopodobniej będzie bardzo utrudniony. Dlatego jakby pierwsze, na co zwróć uwagę, to źródło. Czy to jest firma, która jakby no, w sposób powtarzalny handluje spółkami, czy to jest jakaś jednorazowa transakcja. Te jednorazowe transakcje są raczej obarczone dużym poziomem ryzyka i warto zwracać na to uwagę po prostu. To jest jakby pierwszy temat. Drugi temat to w momencie, kiedy zakupujecie spółkę, warto poprosić o bilans i rachunek zysków i strat na dzień sprzedaży spółki. Oczywiście taki bilans i rachunek zysków i strat najlepiej jakby był podpisany przez księgowego, księgową i przez zarząd obecny w spółce. Dzięki temu macie tak jakby oświadczenie, że to jest rzeczywisty stan rzeczy w danym momencie w firmie. Czyli w momencie znowu, jak coś by się kiedyś tam wydarzyło w tej spółce, to wy macie dokument poświadczający, że członkowie zarządu oświadczyli, że był taki stan rzeczy, w związku z powyższym na przykład złożyli fałszywe oświadczenie. Więc warto poprosić o bilans, rachunek zysków i strat. Oczywiście, jeżeli macie trudności z analizą takiego dokumentu, to też warto poprosić kogoś, kto takie dokumenty umie analizować, żeby Wam powiedział, co z tych dokumentów wynika. Czyli ile jest aktywów, pasywów, jakie są zobowiązania, czy są jakieś pożyczki, czy są jakieś inne elementy, na które warto zwrócić uwagę, które widać wprost z takiego bilansu i rachunku zysków i strat. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, albo właściwie o którą warto poprosić, to jest oświadczenie. Oświadczenie aktualnego członka zarządu o tym, że spółka poza tym, co widać w rachunku zysków i strat, nie ma jakichś ukrytych wad, tak to nazwę, czyli nie ma żadnych właśnie weksli, dotacji nierozliczonych, jakichś problemów ciągnących się za nami, jakichś wezwań do sądu na przykład, na jakieś rozprawy. Więc jakby warto poprosić o takie oświadczenie, nawet odręczne, żeby później w razie czego również mieć się do czego odwołać. Więc jeżeli mówimy o zakupie gotowej spółki, no to warto zastanowić się nad tym, czy na pewno muszę kupować gotową, czy jednak być może rozsądniej jest taką spółkę zakupić, czy też założyć od nowa. Idąc dalej, jak już przechodzimy do procesu kupna-sprzedaży, no to w momencie, jeżeli ktoś rejestrował spółkę przez S24, no to dzisiaj możemy takiej sprzedaży dokonać bez konieczności wizyty u notariusza. Więc możemy przez S24 taką spółkę sprzedać, czyli kupujący oświadcza, że kupuje, sprzedający, że sprzedaje, obie strony się dogadują. Też często mnie pytacie, czy jaką kwotę wpisać na umowę kupna-sprzedaży. No taką, za jaką sprzedajecie, bądź taką, za jaką kupujecie.
Nie mogę Wam powiedzieć, że sprzedajcie z 20 tysięcy, a wpiszcie 1000, bo to jest po prostu nieetyczne najnormalniej w świecie, więc jakby wpisujemy takie kwoty, po których rzeczywiście taka transakcja ma miejsce. No i bardzo ważna rzecz, osoba kupująca udziały musi opłacić podatek PCC, osoba sprzedająca udziały musi rozliczyć podatek dochodowy. Więc jakby warto o tym pamiętać, bo często o tych podatkach od osób indywidualnych bardzo mocno zapominamy. Jeżeli mamy spółkę założoną przez S24, ale później zmienioną u notariusza, bądź bezpośrednio zakładaną u notariusza, bo to taka umowa kupna-sprzedaży również powinna być potwierdzona notarialnie. Bardzo ważna rzecz jest taka, że udziały przechodzą z rok do roku w momencie podpisania umowy, bo bardzo dużo transakcji jest rejestrowana dopiero w momencie wpisu do KRS-u, natomiast tutaj jakby od razu mamy zmianę, która zachodzi, czy jest zmiana właścicielstwa. W związku z tym nowi wspólnicy mogą dokonać ewentualnych zmian w zarządzie, czyli mogą odwołać poprzedni zarząd, powołać nowy, jeżeli jest taka konieczność. Z mojej perspektywy, jeżeli miałabym wybierać, założyć nową czy kupić gotową spółkę, co do zasady rekomenduję zakładanie nowych, natomiast rzeczywiście mogą wydarzyć się sytuacje szczególne, w których to warto jednak taką spółkę kupić już gotową. Natomiast jeżeli kupujemy gotową, to też pamiętajmy, że trzeba złożyć wszystkie dokumenty aktualizacyjne do urzędów, do rejestru beneficjentów rzeczywistych, do banku czy wszystkich innych instytucji, których taka zmiana może potencjalnie dotyczyć. Jeżeli potrzebujesz informacji na temat tego, jak działa spółka, w jaki sposób, jak wyciąga się z niej pieniądze bez podwójnego podatku, w jaki sposób rozliczać podatek VAT, kiedy samochód, jaki, czy w ogóle VAT, czy VAT unijny jest koniecznością i czy musimy przy VAT-ie unijnym być zwykłym VAT-owcem. Te wszystkie odpowiedzi znajdziesz na pytania i odpowiedzi znajdziesz w naszym kursie dotyczącym spółki z o.o. Jeżeli chodzi o link, to oczywiście znajdziesz go w komentarzu poniżej tego podcastu. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj, dziękuję Ci za Twoją uwagę, obecność i do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem.